Hej wszystkim, dziś wyjaśnię pokrótce parę kwestii dotyczących filmu, który został na mnie nagrany. Zapraszam. W opisie każdego materiału umieszczam adresy stron internetowych, które pomagały mi w stworzeniu danego materiału. Na kanale mam domyślne ustawienia przesyłania, dlatego muszę pod każdym materiałem dodawać źródła ręcznie, w wyniku czego, tak jak zdarzyło się to niestety pod ostatnim materiałem, mogę o tym zapomnieć. Jednak gdy dostrzegę błąd lub któryś z moich widzów, staram się to jak najszybciej poprawić. Aby opisy wyglądały przejrzyście i symetrycznie, korzystam ze stron skracających linki, które, jak dowiedziałam się, mają to do siebie, że niektóre z nich po upływie dłuższego okresu czasu przestają działać. Doszłam również do wniosku, że źle robiłam, czytając treść niektórych artykułów z Wikipedii, aby następnie umieścić je w swoich materiałach oraz niekiedy za użyte fragmenty. Dlatego też chciałabym najmocniej przeprosić autorów. Postanowiłam, że usunę owe produkcje oraz w przyszłości nie dopuszczę do zaistnienia takowej sytuacji. Chcę również poinformować, że z openingów oraz endingów, które były zamieszczane na moim kanale, nigdy nie czerpałam korzyści materialnych, ponieważ takowe filmy posiadały prawa autorskie i wyświetlane na nich reklamy trafiały w całości do właściciela treści. Około 5 lat temu miało miejsce nieporozumienie między mną a pewną youtuberką, która prosi teraz o anonimowość. Starsi widzowie pewnie sytuację doskonale pamiętają. Chcę zaznaczyć, że obie strony były winne tamtejszej zaistniałej sytuacji. Wina nie leży tylko po jednej stronie. Napisałam w tamtym czasie również wiadomość, w której chodziło mi o coś całkowicie innego, a została źle zrozumiana. Dokładniej chodzi o wiadomość Botoraki, w której nie chodziło mi o to, że miałam na myśli znajomych, którzy de facto nawet nie wiedzieli, że nagrywam, o osoby, które minusowały filmy i pisały nieprzychylne komentarze. Miałam początkowo wyjaśnić przebieg całego naszego nieporozumienia oraz powody konfliktu, jednak uważam, że skoro owa youtuberka dąży do zakończenia sporu, to nie będę do tego wracać. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, no i cześć!